Was w moim bałaganie. Ja kolejny dzień, jakiś tam po południu mam, żeby w końcu coś zacząć podziałać, bo tak to ciągle coś było do roboty, jak nie trawa, to coś innego i 100 innych zadań do roboty, ale w końcu mi się udało znaleźć chwilę, żeby tutaj troszkę coś zacząć działać z tą furtką, z tym przerobieniem i z czym jeszcze? A, i z bramą. W międzyczasie tam jakimś wolnym dniu, wczoraj ogólnie miałem chwilę, pomontowałem haki do siłowników i zamontowałem też puchę tą całą. Dzisiaj zakupiłem kable, więc mam przewody, można będzie coś powoli myśleć o montażu tej bramy. Ogólnie siłowniki wyszły w miarę wysoko, a to dlatego, że to ramię tu do siłowników, znaczy ten panel akurat, który jest grubszy od całej reszty, jest w miarę wysoko, więc tak samo trzeba było dać wysoko, ale mniej więcej wychodzi w 1/3 wysokości bramy, więc chyba akceptowalnie. No i dzisiaj działam z tą furtką, z tym przerobieniem ją, już górę zrobiłem. Nie dostałem pół nakrętek w sklepie, więc stwierdziłem, że upieprzę to flexem. Ci, co oglądali, to będą wiedzieć, o co chodzi, ale będę musiał to malować. Wiem, że ocynk nie będzie łatwo. Tu jest za mocno, mi się też ze skosa ciężko to uciąć tak równo, ale coś tam będzie trzymać na pewno. Tutaj już mi bardziej przyzwoicie to wyszło. No i działam sobie, żeby to odwrócić te kurde zawiasy, żeby mi się furtka zmieściła tu z tym elektromagnesem. Także coś tu działam powoli i zobaczymy, co z tego działania wyjdzie. Nie wiem, kiedy kolejne podejście będzie do tego, ale na razie pogoda, powiem wam, to jest jakaś masakra normalnie. Jesień, ale to chyba w całej Polsce tak. Wydaje mi się, że... Co tu? Podkładki są, kurde, pod spodem? Nie zauważyłem chyba. I zakręciłem z podkładkami. No i tak powoli jakoś u mnie leci. No na razie niewiele. U Sylwka robiłem. W zeszły weekend robiliśmy trochę tam, ogarnialiśmy pod wjazd i trochę pod ogrodzenie. Mam materiał, ale szczerze wam powiem, nie było kiedy złożyć jakoś tak. Teraz te dni ostatnio lecą szybko, kurde, i jakoś to tak szybko spierdzieliło, że nie było kiedy, ale może znajdę chwilę, żeby coś tam złożyć. A jeszcze teraz w sobotę będziemy coś tam działać, więc jak coś to najwyżej może w jednym puszczę filmie albo jakoś tak. Zobaczymy, jak to wszystko pozwoli. A na razie z tym się tu bawię, mam nadzieję, że mi się uda. No i chcę już powoli zacząć to zrobić, bo powiem wam, te wichury ostatnio, wiatrzysko dzisiaj też sąsiedzi mi mówili, że musieli poprawić bramę, mimo to, że jest klockami przyciśnięta, to wyrąbało ją na drugą stronę. Na szczęście nic tam nie uszkodziło. No ale trzeba się za to brać, bo już kurde stoi i stoi i czeka, a ja się obijam. Także wrzucę wam tak na szybko dzisiaj, tylko może jak zdążę, bo jeszcze zaraz na basen lecę. Ale jakby mi się udało, to może dzisiaj chociaż ten materiał, żebyście wiedzieli, że wszystko u mnie dobrze i że oprócz tego, że nic nie robię, to <laughs> jest wszystko ok.
Trochę tu podpić tylko i powinienem zaraz móc to zamontować. No i będę musiał też wyciąć te szpilki tak. No i trzeba będzie to malować. Jak będzie rdzewieć, to kilka razy się przemaluje i powinno coś z tego być. Jeszcze gdzieś mi górą trzyma. Dół już ok. Ale górą trzyma. Mam nadzieję, że mi się to zmieści wszystko i że będzie ok. Jak się okaże, że furtka tylko do 90 się otwiera, a przy mocniejszym rozwarciu będzie mi tu haczyć, to po prostu zamontuję odbojnik tam do furtki, żeby jej nie wywalało i tyle. I tak to rozwiążę chyba, bo inaczej to się nie da. Dobra, to mamy, to mamy. I też daję bez podkładki, żeby zaoszczędzić miejsca od tej strony, gdzie trzeba to wycinać. No i tak sobie tu coś działa w wolnej chwili. Choć za dużo tych wolnych chwil nie ma. Ale dzisiaj pogoda nas pogoniła, więc można powiedzieć, że dzięki temu tylko znalazłem moment. Już miałem nie wychodzić, mówię, a pójdę gdzieś tam poogarniam sobie do blaszaka. Nie jakieś pierdoły, bo to wiecznie coś do posprzątania jest. Kto tam zresztą ma. <laughs> Chociaż może nie wszyscy są takimi, bo może nie bałaganiarzami, ale że czasem wiecie, jak coś się robi, to tylko wejdzie się, rzuci, a później trzeba sprzątać, także zawsze jakaś robota jest. Mówię, zimno, rano mnie wypizgało, mówię, nie idę nigdzie, nic robię, ale dłuższą chwilę przemyślałem, mówię, a jednak idę. <laughs> No i jestem i coś tu rzeźbię. Dobra, to by było, to by było. I teraz, kurde, nie wziąłem się poziomicy. Gdzie ja mam ten... Gdzie ja mam ten? A tutaj jest, dobra. Żeby się wkręcał i nie blokował, to będzie dobrze. Przydałoby się poziomicę przynieść, żeby to ustawić. Zaraz przyniosę. Sobie mógłbym pomierzyć też nie byłoby źle. Bym to pomierzył w tym górnym. Tak, w takiej pozycji wydaje mi się, że już będzie ok. Już będzie spoko. To no musiał zdjąć furtkę, żeby to jakoś tu okleić porządnie i wtedy to wymalować i tyle. No nie ma wyjścia. Się zagapiłem tam. Znaczy zagapiłem się. Nie wiem, czy pamiętacie, ci co nie oglądali, to może będą wiedzieć, że pod furtkę brałem wymiary, teraz wygnę wiertło. Jest większe. Albo kluczem lecimy z tym. Pod furtkę metalową, z metalowymi słupkami. A to jest kompletnie inny rozstaw, jak do murka takiego murowanego, który jest szerszy i wiadomo, to wszystko wygląda troszkę inaczej wtedy.
Zresztą nie ma wtedy tych czego? Tych uchwytów w ogóle nie ma, tylko wtedy jest bezpośrednio w słupku wkręcamy to, no i całość tam się wtedy zmienia i to mocno. Mam jakąś metrówę przy sobie? Jest tutaj. Się znajdzie. Dobra, tutaj mamy powiedzmy, że 30 takie 5 do tego. A tutaj ile mamy? O to chyba jeszcze raz trzeba przekręcić. Tak by mi pokazywało. Tym przekręcę? Nie przekręcę to. Jeszcze raz się wkręci i powinno być ok. Tylko muszę wyciąć od razu tego. Już tu zmian nie będzie, no liczę na to, że tu będzie ok. Dobra, 35 tu i 35 tu i będzie ok. Tylko teraz akcja cięcie. Mam nadzieję, że w miarę równo mi to teraz wyjdzie. Oto tego mógłbym może tak zaatakować. To będzie lepiej, bo tam już nie mogłem tak z góry dojść. Nie wiem, czy mi sięgnie przewód, może powietrzem to dmuchnę. Dzisiaj u nas popadało pierwszy raz, słuchajcie, o tym nie pamiętam kiedy. Ale to tak pół godziny nie więcej i już po deszczu było. Dobra, założymy to. Założymy sobie to i zobaczymy, jak tu teraz z tym elektromagnesem i z tym otwieraniem. Jak będzie ok, to jeszcze chyba mi starczy czasu, żeby spróbować przymocować ten elektromagnes. Tylko czy ja daję takie wkręty długie, żeby to jakoś przymocować, nie wiem. Zobaczymy, się ukaże to wszystko. Dobra, tutaj, tutaj. Właśnie tam, czujecie, górę może pierw. O, zaraz mi zjedzie i będzie. No co jest? Nie chcę wejść. Tu może jednak dół pierw. O kurde, zaraz na bałagani. O właśnie, no nie chcę, patrzcie. Co za dziad. Tak nie, tak nie. Co się wydarzyło tutaj? Zaraz podepczę sprzęty. A to lekkie nie jest.
Dobra, jeszcze raz. Co to zrobić pierw? Macie pomysł jakiś? No może tu. O, no to teraz dół nie wejdzie. Czekajcie, muszę założyć na bolca, bo to nie robota będzie. Chociaż tak o. Dobra, raz by było. I teraz tego drugiego dziada tutaj wcisnąć. Trochę mi brakuje miejsca, ale to wejdzie, trochę trzeba. Jak się popieści, to się zmieści, czy nie? Czy teraz za duży kąt? Kawałek śrubokręta, żebym ja miała. A tutaj nie mam nic takiego. Może wiertłem tak? To nie. Tak podegnie to? No dawaj. Chodź tam, kurde. O, właśnie o to chodziło. O to właśnie chodziło. I teraz będzie chwila prawdy. Czy aby na pewno to jest teraz wystarczająco. Z obliczeń wychodziło mi, że tak, ale wiecie jak to z obliczeniami, zwłaszcza moimi. Będzie jak trzeba chyba. Czekajcie, klamka, żeby to z tej zobaczyć. Strony. Tu gdzieś będzie klameczka. Tu będzie wystawał dzyndzel. W razie czego to mam jeszcze miejsca, żeby to odkręcić, więc z tym już problemu nie będzie. Tylko teraz to trzeba będzie jeszcze spasować wysokościowo. Właśnie, bo czekajcie, bo tu jest to, a ja nie mam zamka, więc też trochę lipa, co? Robić to teraz, a się okaże, że jest źle. Kurde, nie mam jakiejś wkładki. No tu jest tak mniej więcej pewnie na podobnej wysokości, ale czy na pewno? Tutaj o, nie? Tak oby musiało być. Tylko nie chciałbym źle tego zamontować, ale w razie czego będę przesuwał. Teraz tak, tutaj mamy śruby. To tu chyba nie wiem, czy zamontować to tylko przez to, czy pierw to, a później jeszcze to. Nie, mogę tu sobie zaznaczyć, a tu nie zaznaczę. Tylko z wysokości ewentualnie mógłbym to zrobić, ale dobra, to jest mało istotne, zaraz jakieś kołki przyniosę, tylko tutaj sprawdźmy teraz. O kurde, ale lipa, zobaczcie. Bida jak nie wiem co. A ja więcej już nie zdejmę, bo tu jestem... Tutaj mógłbym jeszcze szlifnąć, czyli chyba będzie wypadało, żeby to jeszcze o jeden obrót dać dalej. Będę musiał jeszcze zdjąć.
Bo mamy tu luzu ile to? Na ten moment jest, powiedzmy, takie bym powiedział 5-8 mm, więc nawet nie wiem, czy nie dwa razy odkręcę jeszcze i wtedy będę próbował. Bo to zawsze tu odsunie trochę, no i coś może wtedy da. No nic więcej tu nie wymyślę na ten moment, tak jest jak jest i nic nie poradzimy. Dobra, to zdejmuję, odkręcę i zaraz jeszcze druga próba. No i mówię, jedyne co to odbojnik będzie tu ratunkiem, jak coś, żeby dać i no i tak trzeba będzie sobie z tym radzić, no bo inaczej nic nie zrobię. Dobra, wychodź mi tutaj. Ach, kurde, ale ostry ten tej. Wyjmę, odkręcę, założę i się odzywam. Dobra. Wkładkę skołować gdzieś, kurde. No nie mam. Padałoby zamówić razem z klamką. No tak rozkminiałem nad tą klamką, wiadomo, że z tej to będzie okrągła. Ale tutaj to chyba zwykła, bo powiem wam, kurde, jak ktoś się będzie chciał przebić przez płot, to i tak się przebije, a to, że ja dam tutaj tą okrągłą, to tylko utrudni nam wychodzenie ewentualne, bo i tak do domofonu tam będzie od tamtej strony, tylko ten, nie wiem, ten plastik taki, wiecie, co się otwiera nim. Więc chyba zwykła tutaj będzie i tyle, a od drugiej damy taką nieotwieralną i tyle. Dobra, to co, jeszcze może bym to zamontował, to zawsze to już tylko od tej strony musiałem jakiegoś klocka teraz dać. A zawsze coś tam będzie zrobione. I ja tą dziurę tu dałem, żeby tutaj też przejść. Czekajcie, tak wstępnie bym... Siemano! Tak wstępnie bym tylko sobie zaznaczył. No bo to nie będzie inaczej, jak po środku chyba, kurde. Dobra, tutaj o by było. Dobra, coś tu mam zaznaczone. Jak z tym otworem tu będzie do elektromagnesu, jak ja tu wycyrklowałem. To jest tu, środek by był gdzieś tu. Trzeba będzie nawiercić chyba. Albo nie, tu rowek wypierdzielę, żeby kabelki weszły. A tutaj mam dziurkę, więc wypadałoby tędy wejść. Kurde, trzeba będzie rezać. Ale przymocować już bym mógł w sumie, nie? Chyba. A później jak będę już puszczał przewód, to się tutaj tylko rowek wyrobi, żeby przełożyć przewód i tyle. Dobra, to posprzątam ten bałagan. Co mi niepotrzebne, to zaniosę i jeszcze przyjdę z dwoma kołkami. Chyba dwa damy tu i później tu trzeba będzie jeszcze dać następny. Wydaje mi się, czyli cztery razem kołki. Dwa tu do montażu tego ustrojstwa i później Kolejne dwa do tego. Szkoda, że nie dali śrub, bo nie było nic w paczce, więc trzeba będzie coś znaleźć. Może coś znajdę jakiegoś takiego. I nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie, słuchajcie, bo wkręty znalazłem, co prawda jakieś złote, a to można zawsze zamalować. Ale sprawdziłem wkładki, które wyglądają w domu i w garażu i wychodzi, że jedna jest wyżej, druga niżej. Nie można tego dokładnie ocenić, jak to by trzeba spozycjonować, więc zamówię tą klamkę jednostronną, w sensie jedną z tym takim nobem, a drugą z normalną klamką, z zamkiem, z wkładką. Albo dzisiaj zajadę może do sklepu jeszcze po basenie, ale wątpię, żeby tam w jakimś briko czy coś takiego było. Tylko muszę sobie wziąć rozstaw śrubek i tego spisać, zaraz to zrobię. No i trzeba będzie zamówić, dopiero wtedy można będzie wiercić. No i co? I tyle w sumie ode mnie na dzisiaj. Tak tylko na szybko, żeby się odezwać, że jeszcze kanał istnieje i coś tam się będzie działo. A co się będzie działo? Słuchajcie, jak tego tam skończymy tą robotę, którą teraz robimy, no to będzie na pewno tam ten domek, ale tam też się przedłuża cała sytuacja, bo okazało się, że to pod takie zwykłe zgłoszenie, jak ja robiłem domek, to to nie podejdzie. To trzeba mieć projekt normalnie budowlany, a ten projekt był na domek rekreacyjny, więc to odpada, bo tam musi być więcej danych. I teraz jestem w trakcie rozmów z architektem, który, znaczy z projektantem, co gadam z architektem, który będzie zmieniał ten projekt trochę o 2 metry, ten domek poszerzał i też przygotowywał tam projekt, żeby właśnie on się nadawał do, tak naprawdę nadawał się do takiego zwykłego pozwolenia na budowę jak pod ten dom, bo te zgłoszenie do 70 metrów to się niczym nie różni, oprócz chyba tego, że nie trzeba tego finalnego pozwolenia oficjalnego mieć ze starostwa. A tak to chyba wszystko jest to samo. Jeszcze nie dowiedziałem się o kierownika. Nie wiem, czy tam trzeba będzie kierownika, czy się obejdzie bez niego, ale zobaczymy, bo się może okazać, że to w ogóle tam ten domek 48 metrów teraz będzie miał, może trochę więcej tam z groszem, ale będzie on chyba szedł normalną procedurą pozwolenia na budowę, także to się wydłuży wszystko. Trzeba zrobić PZT, czyli plan zagospodarowania terenu, ułożyć ten domek właśnie na mapce, z wjazd wykazać, gdzie będzie szambo stało. Nie wiem, chyba też studnia, gdzie będzie bita, też trzeba będzie wiedzieć. Nie wiem, czy to przed tym trzeba będzie uzgodnić z chłopakami, którzy będą to robić. Także no, tam trochę jeszcze zejdzie, ale mamy całą działkę do wyczyszczenia, a w sobotę po południu chyba lecę do Piotrka i do Magdy już na robotę, tam na tą łazienkę, zakupić materiał, przynajmniej izolację, żeby mieć i takie te wszystko, może jakieś płyty, coś pozwożę, żeby już było gotowe, no bo miałem to robić jak miał padać deszcz, a deszcz nie padał w ogóle, <laughs> więc tak się to przedłużyło trochę, ale no już powoli będę się przymierzał właśnie ku temu. Myślę, że też już ta pogoda chyba nie będzie tak dobra, tylko że zacznie pewnie się psuć niebawem, więc będzie mało tak pełnych suchych dni. No fotowoltaika, słuchajcie, narobiła już Czekajcie, 2400? Chyba z 2400 przez półtora miesiąca, więc naprawdę to zresztą pokazuje, jaka ilość słońca była i tego wszystkiego, także tyle ode mnie na dzisiaj. Ja uciekam i jeszcze tylko właśnie, co do lasera, zostawiam laser, tak jak pisaliście, nie ma sensu go sprzedawać, a później żałować. Będę miał jeden do domu, jeden do środka, znaczy jeden do środka, drugi na zewnątrz. Także przepraszam za to fałszywe ogłoszenie z mojej strony. Tak wyszło po prostu i tyle, no. Także, no, to na tyle. Do następnego, mam nadzieję, że niebawem. W sobotę tam u Sylwka coś podziałam. No i później w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że tą bramę już ogarnę. Trochę tam tych kabelków będzie do podłączania i delikatnie mnie to przeraża, bo cała instrukcja jest też tak średnio napisana, powiem wam, że za bardzo nie idzie nic zrozumieć. Trochę się też wspomagałem filmikiem pana Automacika chyba, bo taką zakładał tam gdzieś te siłowniki, więc coś tam jest pokazane, ale tylko z montażu siłowników, a co do podłączania kabelkowego to nic na ten temat nie ma. I jeszcze pytanko do was, jakbyście mogli mi jeszcze raz podesłać tą pierdołę do Wi-Fi, do otwierania bramek. Pisaliście mi tą nazwę, ja nie mogę, nie pamiętam, pod którym filmem to było i też nie pamiętam, jak to się nazywało, na S chyba coś. Także jakbyście mogli, ktoś tam z was będzie oglądał, to podeślijcie, bo kurde muszę to też zamówić, żeby to zrobić, żeby też z telefonu można było bramę otwierać. No, to tyle, bo się nagadałem. To trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam.